Paddington. Najwspanialsze w tym filmie jest intro kojarzące się z kroniką filmową, do którego już przemycono cząstki absurdu, jakie będą nam towarzyszyć w całej projekcji. Dorośli z pewnością polubią ten film, a to za sprawą bardzo odważnych grypsów, na przykład z facetem przebranym za sprzątaczkę. Najsłabiej wypada zaś intryga, na przykład motywacja, dla której miś został wysłany do Europy, nie mógł po prostu pójść do misiowego domu dziecka. No i jeszcze coś, co nazwałbym logistyką działań i zachowań bohaterów. Oni gdzieś co chwila jeżdżą, można powiedzieć, że co chwila wykonują takie mini misje. Czy warto pójść na ten film? Tak. Jest to co najmniej udane przeniesienie literackiej postaci misia na wielki ekran. Jak wspomniałem wcześniej, niewykluczone, że pociechy będą się bawić wręcz gorzej od was, ale właściwie wiecie co? Jebać dzieci. Nie chciałem, żeby to tak zabrzmiało, rozumiecie? W każdym razie Paddington. Kurwa. <laughs>